Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Znaczy tak, no podtrzymaliśmy jakby dobrą pasę, którą mamy od samego początku. Wiedzieliśmy dzisiaj, że będą ciężkie, ciężkie warunki, że drużyna Landshut jest bardzo silna u siebie. No my cały czas jakby borykamy się z tą dziurą U24, no ale to już myślę, że lada dzień i będzie ok. A no dzisiaj jakby znowu nastąpił przełom po 10, jak dobrze pamiętam, w tamtym roku też było tak, że przegrywaliśmy, ale później już po 10 było znacznie lepiej, więc fajnie, że się udało wygrać.
Wolę tory bardziej przyczepniejsze, ale szczerze zrobił na mnie naprawdę dobre wrażenie. Poza pierwszym biegiem już potem mi się jeździło na nim dobrze, ale trochę brakowało startu, a w końcu na ostatnie dwa biegi zmieniliśmy motor i znalazł się start.
Jest to niecodzienny tor dla nas. Nie mamy tutaj okazji za często się ścigać. Ja tu wróciłem po kilku dobrych latach, więc było trzeba troszeczkę się zastanowić nad ustawieniem motocykli. Udało nam się to zrobić już po próbie toru dość dobrze. Po pierwszym wyścigu coś się zaczęło dziać w silniku, po drugim wyścigu było trzeba go odstawić na bok, wymiana na drugi motocykl. No i gdzieś tam szukaliśmy tych optymalnych ustawień przede wszystkim na start, bo to dzisiaj decydowało o tym, którym się przyjeżdżało do mety.
To jest trudny grunt, łatwo się tu nie jeździ. Ścigania praktycznie nie ma, także wyścig się kończy praktycznie na rozegraniu pierwszego łuku. Oczywiście na starcie rozegraniu pierwszego łuku. Cieszą dwa punkty, tak, duże do tabeli. Tu jeszcze parę drużyn przyjedzie i się pomęczy bardzo mocno, bo tor jest specyficzny, rzadko jeżdżony przez drużyny pierwszoligowe. No ale mamy to za sobą. Drużyna pojechała dobre zawody. Po pierwszej fazie, gdzie troszeczkę tam nie wszystko działało, dobrze poszli z ustawieniami, wyciągnęli wnioski i później już jechali w drugiej fazie zawodów zdecydowanie lepiej, startowali dobrze. Młodzieżowcy też się przebudzili tam w decydującym, ważnym momencie, bo ten bieg 12 bodajże był bardzo, bardzo, bardzo ważny. No i co? I dwa punkty cieszą. A czy jednym, czy 10, to akurat dla mnie nie robi różnicy. Myślę, że księgowa w klubie będzie bardziej zadowolona, <laughs> że tyle że chłopaki nie nakręcili dużo punktów. Oczywiście żartuję.